Cześć kochani, jesteśmy właśnie na konwencji w Brukseli 2025 i nie możemy się oprzeć, żeby Wam o czymś opowiedzieć.
Wyobraźcie sobie, że specjalnie dla Was stworzyliśmy wyjątkowy produkt, można tak powiedzieć.
Tak, jest to nasz pierwszy kurs, taki, który możecie tak naprawdę oglądać w dowolnym momencie Waszego życia. Kurs składa się z 10 lekcji i skierowany jest przede wszystkim do osób, które chcą rozpocząć przygodę z olejkami, bo do tego Was zachęcamy. I tym bardziej jest to wspaniałe, że podczas tej konwencji cały czas ja dostawałem takiego kopa, że te olejki działają, a
Słuchajcie, to nawet nie chodzi o to, że działają. One zmieniają życie. My naprawdę rozmawialiśmy z wieloma ludźmi, którzy utwierdzali nas w przekonaniu, każda osoba, każda, że one naprawdę zmieniają życie, tak? Ludzie z osób niepełnosprawnych, które nie mogą poruszać rękami, stawały się osobami, które z uśmiechem budziły się rano, tak? Które całkowicie wyzbywały się leków psychotropowych. Kurczę, ale nie o tym mieliśmy mówić.
no tak, naprawdę powinniśmy powiedzieć dwa, trzy zdania na temat kursu.
Na temat kursu. Po pierwsze, dzięki temu, że korzystacie z tego kursu, zrozumiecie, jak działają olejki eteryczne na własne ciało. Co więcej, możecie poczuć to na własnej skórze, bo w ramach dostępu do kursu wysyłamy Wam 3 malutkie olejki, które możecie już testować od pierwszych minut kursu tak naprawdę.
No tak naprawdę na tym to polega, że już pierwsza lekcja zaczyna się od tego, że testujecie, dokładnie sprawdzacie nad sobą.
Sprawdzacie.
Dlatego tym bardziej zachęcamy Was. Nie jest to duża kwota, bo to jest tylko 50 zł, ale to jest po prostu krok naprzód. I
To jest krok dla Ciebie, który uważam, że musisz zrobić, jeżeli chcesz zmienić swoje życie. Jeżeli teraz widzisz, że Twoje życie nie jest takie, jakie byś chciała, byś chciał. Co więcej,
co więcej, no przede wszystkim to, że ten kurs jest takim naszym doświadczeniem tak naprawdę, czyli naszym pięcioletnim już doświadczeniem z olejkami.
bardzo przystępny.
My takiego kursu nie przechodziliśmy, uczyliśmy się to wszystko z książek, a Wam dajemy prosto, po prostu naprawdę.
W ramach dostępu do kursu dostajecie też e-booka, którego jeszcze nie skończyłam, ale obiecuję, że skończę, na temat tego, jak sobie radzić jak sobie radzić za pomocą aromaterapii przy infekcjach. Uważam, że to jest taki sztos, który każda mama powinna dostać na początku swojej drogi, jeżeli chodzi o macierzyństwo. Ponadto ten kurs jest mówiony prostym językiem, zrozumiałym językiem i pokazuje krok po kroku, jak olejki eteryczne działają na twoje ciało, na każdą komórkę twojego ciała, na twój mózg i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli nie masz chorych dzieci...
Asia, Asia, już dość, naprawdę.
Nie, ja chcę więcej.
Weźcie to, zobaczcie i gwarantujemy Wam, że pójdziecie, po prostu zrobicie oczy wielkie, co tak naprawdę dają olejki, co daje to wszystko. Więc pozdrawiamy Was z Brukseli i do zobaczenia.